Cześć i witaj po egzaminie ósmoklasisty i w tym filmie omówię zadanie osiemnaste. A zadanie było następujące. Ania chciała kupić dziesięć jednakowych puszek karmy dla psa, ale zabrakło jej jedenaście złotych. Kupiła sześć takich puszek karmy i zostało jej trzy złote i czterdzieści grosze. Ile kosztuje jedna puszka karmy? Zapisz obliczenia. Ok, przejdźmy do rozwiązania tego zadania. Ok, zaczynajmy. Czyli tak, przyjmuję, że x to jest cena puszki i jeszcze sobie pomocniczo przyjmuję, że x to jest liczba większa od zera, tak? Ok, dobrze. Czyli mamy tutaj dwie sytuacje i opiszę sobie algebraicznie te dwie sytuacje i ułożę równanie. Czyli tak, pierwsza sytuacja była następująca, że Ania chciała kupić dziesięć jednakowych puszek karmy dla psa, ale jej zabrakło jedenaście złotych, tak? To w pierwszej i drugiej sytuacji opiszmy równanie, które ilustrowało mniej więcej jaką kwotę ma Ania, tak? Czyli tak, Ania chciałaby kupić dziesięć puszek, czyli dziesięć razy x, no nie, ale okazało się, że jakby kupiła dziesięć puszek, tak, to jej zabrakło jedenaście złotych, tak? Czyli tyle, ile miała Ania zasobów gotówki, tak, no to było cena dziesięciu puszek minus jedenaście, tak, bo jedenaście złotych jej brakowało, tak, czyli o jedenaście złotych więcej te dziesięć puszek kosztowało, tak, więc to równanie opisuje nam kwotę, jaką ma Ania, tak? A z drugiej strony, w drugiej sytuacji, sytuacja była następująca, że Ania kupiła sześć takich puszek, tak, czyli sześć razy cena jednej puszki, czyli przyjęte x, i zostało jej trzy czterdzieści, czyli Ania miała jeszcze trzy złote i czterdzieści groszy, tak? I to drugie równanie też nam opisuje stan, ile Ania miała gotówki w portfelu, tak? Czyli to równanie i to równanie jest sobie równe, tak? Czyli w drugim kroku przyrównuję, że dziesięć razy x minus jedenaście to się równa sześć x dodać trzy czterdzieści, tak? Ok, i to jest to równanie, ten stan równowagi, o którym zawsze mówiłem w serii przygotowującej pod egzamin ósmoklasisty, tak? Dobrze, jeżeli mam równanie, no to mogę je rozwiązać, tak? I zobacz, tutaj mam na przykład tak, po tej stronie mam więcej xów niż tutaj, więc obustronnie odejmę minus sześć x, tak? Czyli tutaj będzie tak, cztery razy x minus jedenaście to się równa, tu mi zostaje zero, tak? trzy czterdzieści, tak? I teraz przerzucam tą minus jedenaście na drugą stronę, czyli plus jedenaście obustronnie, tak? I wtedy tak, po tej stronie lewej zostaje mi po prostu cztery x, a tutaj dodaję jedenaście, czyli zostaje mi czternaście czterdzieści, tak? Dobrze. No i teraz tak, mam po jednej stronie x, po drugiej stronie mam czternaście czterdzieści, czyli obustronnie dzielę przez ten współczynnik przy x, czyli cztery x, tak? Mogę tu oczywiście też napisać jako cztery razy x z kropką, tak? I obustronnie przez cztery, tak? Czyli x to się równa i czternaście czterdzieści podzielić na cztery, tak? dwanaście podzielić na cztery, trzy, dwa czterdzieści podzielić na cztery to będzie zero sześćdziesiąt, czyli wychodzi nam trzy sześćdziesiąt złotego, tak? Czyli wychodzi nam, że jedna puszka kosztowała trzy złote sześćdziesiąt groszy, tak jak przyjęliśmy zgodnie z tym pierwotnym założeniem, że to jest jakaś cena, tak? Więc ta cena jest dodatnia z definicji, tak? Więc x jest większe niż zero, tak? I teraz zobacz, to co ja zawsze rekomenduję, tak? Czyli rozwiązałaś, rozwiązałeś zadanie, ale gdzieś w brudnopisie możesz, jak zostanie Ci czasu, sprawdzić to, jak tutaj takie zadanie sprawdzić, albo podstawić ten wynik pod odpowiednie te oba równania, tak? Czyli tutaj to, co byś mogła, mógłbyś zapisać w brudnopisie sobie sprawdzając, czyli sprawdzenie. Tak? Czyli tak, w pierwszym przypadku tak, Ania chciałaby kupić dziesięć puszek, tak? Czyli dziesięć razy trzy sześćdziesiąt, ale zabrakło jej jedenaście złotych, czyli dysponuje kwotą minus jedenaście względem tej ceny dziesięciu puszek, tak? Czyli wychodzi dziesięć razy trzy przecinek sześćdziesiąt to będzie trzydzieści sześć minus jedenaście, czyli wychodzi nam dwadzieścia pięć złotych, tak? Czyli zgodnie z pierwszym równaniem tutaj wychodzi, że Ania powinna dysponować kwotą dwadzieścia pięć złotych, tak? No i teraz sprawdzamy sobie drugie równanie, tak? Czyli tak, w drugiej sytuacji Ania kupiła sześć puszek, cena to puszki to jest trzy sześćdziesiąt i zostało jej trzy czterdzieści, czyli jakby miała, jakby liczyć tą kwotę, jaką miała, no to jeszcze plus trzy czterdzieści, tak? I wtedy będzie ta kwota, którą łącznie posiadała Ania, tak? No i dobrze, sześć razy trzy sześćdziesiąt, tak? sześć razy trzy, no to będzie osiemnaście, sześć razy zero przecinek sześć to będzie trzy przecinek sześć, czyli łącznie będzie dwadzieścia jeden sześćdziesiąt. Dodać trzy czterdzieści, tak? I tak, dwadzieścia jeden dodać trzy to będzie dwadzieścia cztery, sześćdziesiąt groszy plus czterdzieści groszy to będzie jeden, czyli łącznie wychodzi dwadzieścia pięć złotych. I zobacz, tak? I w pierwszym równaniu i w drugim wychodzi tyle samo, czyli ta kwota, którą dysponuje Ania, czyli w ramach sprawdzenia tutaj potwierdziłaś, potwierdziłaś to, że to wyliczenie jest rzeczywiście prawidłowe i wszystko tu się spina zgodnie z założeniami treści zadania. Ok, dzięki za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmów na kanale. Cześć!